Sytuacji dowiedzieliśmy się w miniony piątek o godzinie 10:30 do kluczborskiej policji wpłynęło zgłoszenie o szarpaninie na jednym z kluczborskich osiedli, gdzie miała szarpać się, przebywać duża grupa młodzieży. Na miejsce niezwłocznie zostały skierowane dwa patrole policji, które po przyjechaniu na miejsce już nie zastały uczestników tego zdarzenia. Te patrole jeszcze jeździły po tym osiedlu, żeby ewentualnie spotkać tych uczestników i ustalić, co tam się wydarzyło. Niestety już nikogo na miejscu nie było. I potem ta sytuacja już jakby ucichła, nie było żadnego zgłoszenia. W dniu wczorajszym w mediach pokazał się filmik z tego zdarzenia, nagrany przez uczestnika, czy też uczestników tej szarpaniny. W tej sytuacji policja podjęła niezwłoczne kroki. Jesteśmy dzisiaj od samego rana w tych szkołach. Staramy się ustalić, kto faktycznie brał udział, ustalić wiek tych uczestników zdarzenia, bo od wieku zależy potem dalsze postępowanie. Tutaj mówimy o odpowiedzialności karnej za udział w bójce, za co może grozić kara pozbawienia wolności do lat 5, a w skrajnym przypadku, gdyby doszło do śmierci uczestnika, nawet do lat 15. Natomiast my tutaj musimy ustalić wiek tych wszystkich uczestników, no bo teraz czynności muszą być prowadzone zgodnie z obowiązującymi przepisami. Tak, sytuacja prawna bójki jest szeroko normowana orzecznictwem, czy też wyrokami sądów. Tutaj również możemy mówić o odpowiedzialności tych osób, które stoją z boku, przyglądają się biernie, a wręcz czasami nawołują do tej bójki, czy namawiają do popełnienia przestępstwa, podżegają. O tym też mówią prawnicy, takie są też wyroki. Dlatego też apelujemy, żeby biorąc udział w tego typu zdarzeniach, mieć świadomość, że okrzyki w stylu właśnie zachęcające strony do tego, żeby się biły, również mogą podlegać penalizacji. No, sprawami niepełnoletnimi co do zasady zajmują się zawsze sądy do spraw nieletnich. Natomiast, tak jak powiedziałem, w przypadku osób pełnoletnich, no te sprawy już znajdują się w gestii prokuratora i tutaj on będzie decydował o ewentualnych zarzutach.